Witajcie w kolejnym cyklu z naszego niesamowitego podręcznika odnośnie tanich chwytów manipulacji widzami. Rozdział pierwszy, może jakieś clickbaitciki? A, ale no może. Pokaż twarz. Nie, nie, nie. Może ktoś inny za to za mnie zrobi. Oszukany tytuł. To dobre dla słabiaków. Crossy z innymi. O! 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 To jest, to jest, to jest dobry pomysł. W sumie to mnie ostatnio nudy, nic nie ma do recenzowania. I idealnie. Więc potrzebny mi jest mój cringe'ofon. I, i dzwonimy. Szósty dzień tygodnia, jak pochodnia D J.
Halo? Halo? Co? Recenzję? Dla ciebie? Co ja będę stawiał? A, słabe, tak, jasne. A serio? No, no tak po przyjacielsku. Tak, no to po przyjacielsku, tak. Ja, ja mam ci coś dać, tak, tak po przyjacielsku. Zapamiętam ci to, zapamiętam ci to po przyjacielsku, tak. No. Zapamiętam to, tak, czyli jak nerki będę potrzebował, to ci też tak powiem po przyjacielsku. Dobra, dobra, dobra. Dostaniesz tą, dostaniesz tą recenzję, teraz się nie bój, dostaniesz, dostaniesz. Dobra, to cześć.
Two hours later.
Więc witam w zastępstwie, jestem tutaj za pana Szczupaka, ale to się nie liczy, jestem tutaj, żeby zrecenzować coś i tym produktem będzie siedem pięć dziewięć siedem jeden Hanzo versus Genji z LEGO Overwatch. Czy Ninjago? Nie, to, to, to Overwatch chyba nie Ninjago, choć coś chińskiego. No, więc zestaw posiada sto dziewięćdziesiąt pięć elementów lub sto dziewięćdziesiąt sześć, Brickset mówi sto dziewięćdziesiąt sześć w jednym miejscu, sto dziewięćdziesiąt pięć w drugim. Standard. Więc yy, ten zestaw sto dziewięćdziesiąt pięć elementów, trzy minifigurki, Genji, Hanzo i jakiś Chińczyk z telefonem. Yy, Chińczyk? Nie, <laughs> Japończyk, Chińczyk, jedno. Azjata, wschodni Azjata. O, tak. No i trzy minifigurki i kosztuje, nadal jest na półkach, sto dwadzieścia złotych kosztuje około sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie, ja go dostałem za siedem dych. Tak się prezentuje przód opakowania.
Na sam zestaw składa się taka fajna świątynia, mała świątynia. Takie, takie szkieletowe coś, co mam przypominać jakąś azjatycką świątynię. To pamiętam z tego, że było w shorcie Blizzarda e, Two Dragons, coś w tym stylu, dwa smoki, czy bracia, coś w tym, coś w tym stylu. Jakby to jest lokacja z jednej z tych animacji. Taka średnio oddana, ale jest jedno miejsce dobrze oddane, jakby sam, to, sama ta środkowa część rzeczywiście była. Mamy jakieś funkcje zabawowe i w sumie to nie mam co dalej o tym mówić, o tym kartoniku, więc przejdźmy do zestawu. Więc jakbyście jeszcze nie wiedzieli, tak prezentuje się pudełko, więc znowu je wyrzucimy. Tak się prezentuje sam zestaw. I mamy czubek, tak? Widziałem, że pan Szczupak czasem pokazuje czubek na swoim tle do recenzji, tak więc stwierdziłem, że też przyniosę, tylko zamiast kawy mam czarną herbatę, jak nadzieję na moje życie. Ale yy, nie przedłużajmy, przejdźmy do figurek. A zaczniemy od pana Azjaty. Ma on na wyposażenie smartfon, tak, z Lego Friends bodajże, i pistolet Gnat, taki, yy, z tego co pamiętam, yy, używała ich Sabine Wren między innymi. Nie, pojawiały się jeszcze w innych miejscach, ale z, z jej je najba- go najbardziej znam. Ma czarne, standardowe nogi, bez żadnych nadruków, garnitur, z tyłu prosty nadruk i zdziwioną twarz i starą fryzurę, która jest uży- była używana wiele razy, więc nie ma co o nim wiele mówić, ponieważ jest on najmniej ciekawą figurką z tego zestawu, choć ma przydatne części. Więc przejdźmy dalej. Do Genjiego, który na swoje wyposażenie ma dwa shurikeny i limonkową katanę, która jakby prezentuje pozycję, postać jego katany w tym momen- w momencie używania super umiejętności, tak, czyli kiedy y, używa te, tej swojej super umiejętności i zaczyna wszystkich ciąć na kawałki, na salami. Ma on y, bardzo ładne nadruki na torsie, jakby nie jestem w stanie o nich powiedzieć nic negatywnego, są świetne naprawdę. Jakby chapeau bas dla projektantów LEGO, którzy to przenieśli. Kolor wydaje mi się ciekawy, użycie tego koloru nugatowego, z tego co wiem, jakby po angielsku to jest light nougat bodajże, ale no. Ma specjalnie wymoldowany nowy hełm, tak? Jest to, nie jest to głowa, pod hełmem ma tam tam srebrny łeb. Czerep. Ma też taki specjalny element, takiej nie wstęgi, takiego kawałka materiału, który po prostu za nim lata z wiatrem, tak epicko. Hanzo też go używa w kolorze złotym. Jak mówiłem, ma dwa shurikeny i ma pokrowiec na katanę. Zdejmę mu łeb, żeby móc zdjąć pokrowiec.
I tak się prezentują nadruki na tyle. Są bardzo ładne, no nie można powiedzieć o nich nic innego. <laughs> Tak samo jak te na przodzie. I to jest Genji. Zdekapitowany, ale Genji. I przejdźmy dalej. Brata Genjiego, jeżeli ktoś nie wiedział, Hanzo. Hanzo jest łucznikiem, tak, jest y, snajperem w Overwatchu, tak, po, postacią typu snajper, tak, w Overwatchu, której nikt nie lubi. E, oprócz grających nimi. Ma standardowy legowy łuk, co jest dosyć specyficzne, ponieważ Lego ma też inny mold łuka, tak, użył go chyba do Hawkeye'a, który by się o wiele lepiej nadawał, ponieważ taki standardowy łuk jakby z czasów średniowiecznych średnio to pasuje, kiedy mamy do czynienia z bliską przyszłością, tak? Więc no. Ma on srebrne nogi z bardzo ładnym nadrukiem. Tors z fajnym nadrukiem i oczywiście standardowym problemem tego, że nie, Lego nie umie kompletnie na, nakładać jasnych nadruków na, ciem, na ciemne tło, tak? No widać to. Widać, jakby chłopak po prostu nigdy na słońce nie wychodził. Za, ma, za małą fa- warstwę farby dają, nie wiem, to jest problem od dosyć dawna i w zestawach Overwatch to dosyć mocno widać. Jedną rękę ma bez, yy, bez swojego, bez ubrań, tak, jedną część, część chodzi nago, tak, bieda, biedaka nie stać, na druga część jest ubrana. Ma on zupełnie nową fryzurę, ma to, o czym mówiłem, u, u Genjiego. Ma jedną twarz, tak, nie ma drugiej. Jeszcze zdejmijmy mu czerep. Zróbmy coś francuskiej, francuskiej tradycji. Tak się prezentuje od tyłu jego tors. Nogi są srebrne od tyłu, nie ma ni żadnych nadruków, wiadomo, Lego nie daje nadruków na tył nóg. I to jest Hanzo, więc przejdźmy dalej. Więc figurki na bok. Ale zanim to jeszcze herbatka, bo chyba ostygła. Jednak nie. No, więc mamy tą prostą świątynię. O, jest ona na dwóch zawiasach, tak? Ma zawiasy, więc można zrobić coś takiego, można zrobić coś takiego. Ja preferuję tak połowicznie, tak częściowo. Od frontu mamy tą dużą naklejkę z tymi e, azjat-, e, wschodnioazjatyckimi znakami. Nie wiem, jakie, do, jakie to są dokładnie znaki. Mamy tutaj ten e, stojak na katanę, tak? Przed którym w szorcie Hanzo mm, składał świeczunie, tak? Świecz, świeczkę jakieś, y, czy jakieś inne typu rzeczy. Kadzidło, o, kadzidło. Mamy bardzo fajną konstrukcję tutaj. Nie wiem, co to po, y, powinno być, ale bardzo fajnie użyli tutaj y, główki B B nine E bodajże. Mamy te lampki, też fajnie zbudowane z użyciem tego nowe, dosyć nowego elementu na bar i stud, z, z barem i studem. Mamy standardowo, tutaj mamy takową płytkę jeden na jeden z logiem Overwatch.
Z drugiej strony mamy też taki sam stojaczek, tylko tutaj mamy yy, apteczkę, tak overwatchową. To jest po prostu konstrukcja była prosta, bardzo trzy elementy i z jednym z nadrukiem tego plusika, bardzo fajne, że coś takiego zrobili. Nie jest to jedyny zestaw, w którym tego użyli. To jest kolejna naklejka. Bardzo fajną rzeczą jest zam- sposób zamontowania tego, ponieważ jest to osadzone bardzo prosto, tak teoretycznie yy, jest to łatwe do zdjęcia, ponieważ to jest tylko na dwa study przyłączone do tego kompletnie, więc jest to dosyć yy, chwiałe, ale działa. Yy, przechodząc do funkcji zabawowej głównej, tak, mamy tutaj te wyrzutnie dysków, które jak ściśniemy, tutaj mamy dwa zapasowe dyski, więc je wam najpierw przedstawię. Mamy limonkowy dla Genjiego i niebieski dla Hanza. Są to nadruki. I mamy takie po dwa z każdego. Tutaj jest miejsce, żeby je przyczepić. Przy okazji zobaczyliście, jak wygląda świątynia od tyłu. I teraz przedstawię wam, jak powinno zadziała, powinna zadziałać ta funkcja. Mamy tutaj, to Hanza będzie łatwiej. Mamy Hanza. Hanzo właściwie, Hanzo, nie wiem, nie pamiętam, jak to się wymawia. Pewnie już to tyle razy powtórzyłem, że nie będzie nikomu się tego chciało poprawiać. I tutaj powinniśmy pstryknąć. I w najgorszym wypadku zgubi się i już nigdy nie odnajdzie. Czyli prawdopodobnie w tym. E, mamy jeszcze jedną funkcję, tak? To skaka-, e, nie wiem, skakanie? Nie wiem, co to powinno być, tak? Szczerze, nie mam pojęcia. E, pewnie instrukcja mnie potem oświeci, bo po prostu yy, nie domyślam się. Jestem zbyt mało kreatywny. Nie wiem, powinniśmy go jakoś odwrócić tak? Nie wiem, to nie jest na żadnym cień, na żadnym prostym tym osadzone, więc to jest, są po prostu schodki. Jeżeli to są schodki, to naprawdę jakby punkt dla projektantów LEGO, że zamontowali coś po prostu dla detalu tak prostego. Choć nie wydaje mi się. Więc to jest sama świątynia. Jest bardzo prosta, ładna. Prezentuje się dosyć przyzwoicie. Mamy tu jeszcze jeden balkonik, tak. Jest dosyć dużo miejsca na figurki, jak na coś takiego, tak. Jest to bardzo otwarta konstrukcja. Wszystkie figurki można spokojnie umieścić, tak. Genji ma dosyć duży czerep przez swój hełm, więc on jest dosyć problematyczny, ale wszystkie figurki mają tu, znajdą tu jakoś swoje miejsce. Nie jest to konstrukcja najbardziej yy, wytrzymała, tak? To, to jest przymontowane na kilka stadów, tak? Na cztery study to jest przymocowane jedną płytką. Tutaj, jak mówiłem, to mamy przymocowane na dwa study.
Ale nie jest to większy problem, tak, bo konstrukcja jest na tyle lekka, że wystarczy to chwycić tak naprawdę tak, tak. Poza tym jest to budowla, a nie statek, więc nie, nie musi być aż tak wytrzymała, choć na, na to, czym jest i tak świetnie, że taka jest, więc przejdźmy do podsumowania. Ale zanim to, jeszcze instrukcja, tak standardowo. Mamy krótki przejazd, tak po instrukcji. Zestaw zawiera kilka naklejek, o tym nie wspomniałem wcześniej. Mamy funkcje zabawowe, tak? Może tutaj nam się wyjaśni tamta funkcja? Nie, nie. To jednak chyba są schody, ponieważ nie ma tutaj żadnego wspomnienia o tym. No, tu mamy arkusz naklejek, dwie naklejki tylko były w tym zestawie. Więc nie jest źle. Zestaw jest fajny, tak? Za cenę stu dwudziestu złotych może bym go nie polecił, ponieważ wtedy mamy deal, gdzie płacimy sto dwadzieścia złotych za sto siedem, sto dziewięćdziesiąt elementów, tak? Ale na Allegro jesteście go w stanie spokojnie wyrwać za siedem dych z wysyłką dziewięćdziesiąt, co jest już o wiele lepszym yy, dealem, tak? Ponieważ mamy tutaj trzy figurki, tak? Z czego dwie są świetne, mają dwa nowe, kompletnie nowe moldy, tak? Trzecia jest przejdzie, tak? Jest, może zostać użyta gdziekolwiek indziej. I konstrukcja świątyni, która może się spodobać nie tylko fanom Overwatch. Do Ninjago na przykład można go użyć, patrząc na aktualne serie LEGO. I żebyście sobie nie myśleli, że w normalnych filmach też jestem taki błyskotliwy, to jest po prostu dobrze zaplanowana reklama. Po-, pozdrawiam pana Szczupaka, was, żegnam was, zapraszam do wchodzenia na mój kanał, lajkowania tego kanału, subskrybowania tego kanału, obserwowania mojego kanału, bo jest lepszy. E, nic nie mówiłem. Więc ja was żegnam, zapraszam do wyczekiwania kolejnych filmów na moim, jego kanale i cześć!